Kurde! Ja pierdzielę, ja myślę, normalnie ja to myślę, że jak im bardziej mordę rozdziabię, tym sobie lepiej oko pomaluję. Dryn, dryn, dryn. Baśka do mnie? Która to jest godzina? Baśka, co ty do mnie dzwonisz rano? Ostatnio jak ja do ciebie zadzwoniłam rano, to się przypultałaś, a co ja tak do ciebie rano dzwonię? Pe, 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 pe. A teraz sama dzwonisz rano i ty myślisz, że ja będę zaraz nagle chciała z tobą rozmawiać teraz o tej godzinie? Ja będę musiała z tobą rozmawiać? Siedzę, tak, siedzę, siedzę, co masz hita? Idź po popcorn, po chipsy, po paluszki, co tam? Słyszę w twoim głosie jakiegoś hita, jakąś wiadomość, czy tam jakąś ploteczkę, no słuchaj, siedzę, przynajmniej wygodnie, normalnie siedzę razem z moimi wałeczkami, no siedzę, no siedzę, no słuchaj, no opowiadaj! No mów, długo mam czekać, słuchaj, no siedzę, słuchaj, siedzę, ciebie słucham, jestem w tym momencie aktualnie na bezrobociu, 5 minut, słucham ciebie, słuchaj, no już normalnie się nie mogę doczekać, mów, bo normalnie aż mnie tutaj kurwa ściska, po prostu, mów, co się stało, kochana, masz jakiegoś hita, jakąś plotę z osiedla, czy co? Co? You talking to me? Ty to... Co, Baśka? Jak to cię stary zalał? Co ty? Baśka, nie! Baśka, powiedz, że żartujesz. A wiesz, co ty się wyrąbałaś? To ja już odchowałam syna, żebyśmy mogły normalnie elegancko razem sobie wychodzić, kiedy chcemy, do kina, na zakupy, na winko, na wszystko, a ty teraz sobie powiedziałaś, że cię stary zalał. Wiesz, jaki to jest obowiązek, jaka to jest odpowiedzialność? Wiesz, że wy się znacie niecały rok, a ty jeszcze nawet nie masz ślubu, ty chcesz tak na bezbożnika, na kocią łapę. Wiesz, co to znaczy mieć dziecko? Baśka, czy ty sobie zdajesz sprawę? Ja ci tyle razy mówiłam, zabezpieczaj się. Ja wiem, że sama mi powtarzałaś, że lizaka w czupa czupsa to się nie żere w papierku, że to wszystko trzeba bez, ale tyle razy ci mówiłam, uważaj, żeby on miał refleks, żeby to wszystko było takie, wiesz, jakieś inne, wiesz, jaki to jest obowiązek, pieluchy, gówna, siku, coś tam i wtedy razem nie wyjdziemy, jak ja będę chciała, żebyś była dla mnie dostępna, to ty nie będziesz dla mnie dostępna, jak ja będę chciała, żebyśmy dziś razem pojechały, to ty powiesz mi, że nie masz czasu, bo on będzie płakał, bo trzeba będzie go przewinąć, a stary se pójdzie do pracy i ty wszystko będziesz musiała sama robić i w ogóle wszystko będzie takie skomplikowane, że ja po prostu nie będę miała nawet do kogo zadzwonić, bo ty wiecznie będziesz zmęczona, bo ty będziesz po zarwanej nocy, bo wszystko będzie takie na nie i wszystko będzie takie okropne. To w ogóle tak nie miało być, ty jesteś jakaś nienormalna, ty nawet nie wiesz, nie, naprawdę sobie nie zdajesz sprawy z tego, co... Pamiętasz, co ja przechodziłam, jakie są początki, ty tego nie pociągniesz. Ty jesteś stworzona do naturalnego, do życia takiego w raju, na trawie, na liściach, ja nie wiem, znaczy sobie poradzisz, bo wszyscy w pewnym momencie sobie poradzą, ale w ogóle dlaczego ty to zrobiłaś, Baśka? Wiesz, że my będziemy teraz odizolowane od siebie i znowu nie będziemy się ze sobą spotykać przynajmniej przez 5 lat, bo będziesz zafiksowana, a jeszcze się wpieprzysz w tą naturę i zaczniesz karmić ten cyc, to ty w ogóle nie odpuścisz, ty nie odpuścisz. Ja już wina to w ogóle z tobą nie zobaczę, no słuchaj, no taka sytuacja, dlaczego ty mi to robisz dzisiaj akurat?
No słucham cię, słucham cię. No daję ci dojść do słowa, czemu ty ciągle myślisz, że ja ci nie daję dojść do słowa? Jeszcze mnie weź za najgorszą przyjaciółkę na świecie. Chciałam ci pomóc, chciałam cię wesprzeć i powiedzieć ci, że to nie jest wcale takie łatwe, a ty teraz mi mówisz, że nie mogę, że ja ci nie mogę wysłuchać? Ja dużo nie gadam. Dobra, mów, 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 no powiedz, powiedz, no co masz mi do powiedzenia? <laughs> A on cię zalał wodą, tak? Ja pierdzielę, jaka ja głupia jestem. No lubię sobie pogadać, no co, a dzisiaj polany, a bo dzisiaj lany poniedziałek, a dobra Baśka, ale żeś mnie wkręciła. Słuchaj, ale ty jesteś świeżuta, kurwa, nie mogłaś tak od razu? Jak to ci nie dałam dojść do słowa? Przestań, dziewczyno, mogłaś powiedzieć stop, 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 ty nie umiesz mnie zastopować? Słuchaj, ty mogłaś mi coś dać do a bo my przez telefon gadamy, to nie mogłaś mi zatkać dzioba. Ojejku, no tak się cieszę, Baśka, ale żeś się wkręciła, słuchaj. Nie to, że ja ci nie życzę, żebyś ty nie miała dziecka, ja ci życzę, żebyś miała dziecko zdrowe, nawet czworaczki, pięcioraczki. Ja to tak żartowałam już, Basiu, idę oblać też starego, idę się sama zalać, wszystko, co związane z wodą. No tak mi poprawiłaś humor, że chyba idę się po prostu sama zaleję. No dawno nie byłam tak szczęśliwa. No to pa, Basiu, no pa, ojejku, jaka ja głupia jestem. <laughs> Życzę wam wszystkim takiego zalania dzisiaj, takiego fest normalnie. Idę normalnie po pistoleta i atakuję całą chałupę. <laughs> Miłego poniedziałku, pa! <laughs>